Już mnie dostrzegły w tych krzaczorach. Już się czuję dostrzeżona. Idę do was z waszą ulubioną sałatą. No. Tylko czekaj, muszę te prądy poodłączać. No, jak tam? Buszowanie w bukszpanie? Tudzież innym zielsku? Co? Jakoś nie widzę, żeby wam ślimory z gęby zwisały. Chodźcie. Chodźcie tu. Chodźcie, chodźcie. Dostaniecie sałatki waszej ulubionej. Proszę bardzo. Tu. Jest. No. Czekajcie, wrzucę to wszystko razem. No. Dobra. O mamo moja jedyna. Pięknie. Brawo wy. Dinozaury w akcji. W Parku Jurajskim normalnie. O! Znamy ten dźwięk, nie? Znamy ten dźwięk, tylko kurczę, skąd? Skąd my go znamy? Mhm. Co to może być? Kto to może być? Mamuśki. No już się zapomniało. Aha.
Aha. Przejdą, nie przejdą, przejdą, nie przejdą. Nie ruszam się. Przejdą. O, dwie odważniaczki przeszły. Aha, nie ma żarcia. Nie ma żarcia. Tak. A reszta się czai. Się czai. A ja tu siedzę i się nie ruszam. Mhm. No, trzeba się odważyć. Jak się odważycie, to przejdziecie, a jak się nie odważycie, to nie przejdziecie. Ale tu nie ma po co właściwie, bo tutaj nie ma nic do żarcia. Będzie później. Mhm. No i co? Się nie odważycie. Tutaj się... O, ekspresem się jedna odważyła. No. Ja się nie ruszę. Wiecie co, kaczory? Facety, ale mało odważne. Odwagi! Odwagi! Tu nie ma odważnych, z tej strony. Z tej strony są. Tak. Się tak będą przyczajać. I tak będą się przyczajać. I tak będą krążyć. A się, ale nie, ale nie. Ale fajna okazja na zdjęcia. Się nie mogę ruszyć. Rzadko kiedy mam taką okazję, żeby one były tak blisko. Ale niestety. Telefon trzymam na ramieniu. Udaję, że ich nie widzę. Biała tu je usłyszała, usłyszała i sobie przypomniała, że tu mogą być jej dzieci. A w istocie są jej dzieci. Całe i zdrowiutkie. No, leci, leci i nasłuchuje. Coś gdzieś kiedyś było, ale się zmyło. Wziąłem na sposób przemycania, innego przemycania warzywek.
Tak. Ale a propos warzywek, to nauczyłam je w zeszłym roku jeść buraczki. No i zapomniałam zamknąć bramkę od warzywniaka. I już nie mam buraczków. No i co, Pingu? Co, Pingu, ty tutaj sobie słyszysz? Słyszysz sobie. Aha. Ona zaraz tu przeskoczy, jak nic. Jak nic. Aha, dostrzegła je. Ehe. No co? No i tyle tego dostrzegania. No tak, to były kiedyś twoje dzieci i będą, zobacz, sobie są, a teraz idą się grzać. Twoje też. No i co, Pingu? Co, Pingu, ty tutaj sobie słyszysz? Słyszysz sobie. Aha. Ona zaraz tu przeskoczy, jak nic. Jak nic. Aha, dostrzegła je. Ehe. No co? No i tyle tego dostrzegania. Trochę frajdy. Trochę frajdy dla średniaków. Zostały szlauch. I raduje się serce, raduje się dusza. Mamy szlauch, mamy wodę, się leje. O, jak fajowo.
Te. Ważniak. Zdechniesz tam z głodu. Tak ci tam dobrze. Ale będzie stało. Nikomu nie oddam mojego stołeczka. Mhm. Ale zobacz, jaka tutaj jest zabawa przednia. Bez ciebie. Na tym stołku. Ta gęś najwyraźniej ma jakieś ciągoty wysokościowe. Może to jakaś krzyżówka z kozicą górską, czy jak? Wiecznie na coś włazi. No macie się tutaj trochę pobawcie. I co ty tam tak wlazłaś i tak sobie stoisz? Pomnik gęsi. Gdzie to jest pomnik gęsi? Jejku, w Rzymie może być. Ale gdzie jeszcze? Ja coś słyszałam o pomniku gęsi. A? Ważna taka. Ojeju, jeju. Bo mam stanowisko, mam stołek. <laughs> Mój jest ten kawałek stołka. Jak to było? Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek stołka. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Tak, wersja autorska. No stój tam, stój. Ładnie się prezentujesz. Bardzo kobitko albo facecie. Bo gęgawy nie mają coś tam płciowego, dysmorfizmu płciowego. I nie wiadomo. Zresztą ja ich nie rozróżniam. Dla mnie to są gąski balbinki. No i jedna się poszła do podziemia. Poszła do podziemia. Tak, tu mamy władzę. A tam gdzieś mamy opozycję, ale nie wiadomo gdzie, bo się ukrywa. Tak. I taki mój komentarz. Hehehe.
Hehehe. A tutaj mamy... Co my tu mamy? Śliczne dziewczynki i chłopczyków. Bez jednego, niestety. Boże święty. Ale to, o, cicho, opozycja nadchodzi. Opozycja nadchodzi i opozycja pyszczy. Ale jeszcze jest w małych ilościach, więc może sobie nagwizdać. O, druga się dołączyła. Ciekawa jestem, czy to ktoś zwali ją z tego stołka, czy sama będzie jedna stała, jak ten pomnik. O, i kąsa. Kąsa tych, co na dole. No to wracając, właśnie wczoraj niestety zginął mój ukochany szeregowy. Ja nie wiem, to znaczy znalazłam go utopionego w łyżce wody, bo w sumie tej wody było gdzie 20-30 centymetrów. No i co? Trzeba się chyba będzie przyzwyczaić, że to tak jest, że jedne przychodzą, drugie odchodzą. Jak tam na stołku się sytuacja ma? Nie opuścisz tego stołka, tak? On ci się bardzo podoba. Stój, stój. Stój, stój.